Życie Enzo Santoriego było pełne luksusu, ale w rzeczywistości brakowało mu w nim smaku dosłownie i w przenośni. Był milionerem, właścicielem imperium hotelarskiego, które rozciągało się od Paryża po Dubaj, a mimo to każdy dzień wydawał mu się przewidywalny i mdły. Śniadania w prywatnej willi, lunch w najlepszych restauracjach, spotkania biznesowe, transakcje warte miliony, wieczory spędzane na eleganckich przyjęciach z ludźmi, którzy wszyscy mówili tym samym językiem z językiem pieniędzy. Ale gdy zbliżały się urodziny jego matki, Enzo poczuł dziwną potrzebę zrobienia czegoś innego, czegoś bardziej osobistego. Wpadł na pomysł, by osobiście zamówić dla niej tort nie w żadnej luksusowej cukierni, ale w małej, rodzinnej piekarni, o której usłyszał przypadkiem od swojego kierowcy. Była to niewielka cukiernia na uboczu miasta, znana tylko wśród miejscowych. Enzo nigdy wcześniej nie postawił stopy w miejscu, które nie było pięciogwiazdkowe, ale tego dnia coś go tknęło. Wszedł do środka, spodziewając się zapachu cukru i wanilii, ale nie był przygotowany na to, co zobaczył. Za ladą, ubrana w skromny fartuch, z mąką na policzku, stała kobieta, której uroda była równie naturalna, co zapach pieczonych ciast wypełniający pomieszczenie. Miała długie, kasztanowe włosy zebrane w luźny kok i oczy o kolorze gorzkiej czekolady. W przeciwieństwie do kobiet, które zwykle go otaczały wymodelowanych, wyretuszowanych i świadomych swojego wpływu, ona nie zwróciła na niego najmniejszej uwagi. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Zapytała prostym, ciepłym głosem, wycierając ręce w fartuch. Enzo, który całe życie był traktowany jak król, nagle poczuł się jak zwykły człowiek, jak ktoś, kto nie jest oceniany przez pryzmat bogactwa, ale przez coś zupełnie innego. Było to zarówno irytujące, jak i intrygujące. Chciałbym zamówić tort dla mojej matki. Coś wyjątkowego, odpowiedział, próbując nadać swojemu głosowi zwyczajny ton, choć wewnątrz czuł dziwną ekscytację. Każdy tort jest wyjątkowy, odparła z uśmiechem, zapisując jego zamówienie. I właśnie wtedy Enzo, człowiek, który miał wszystko, poczuł, że czegoś naprawdę pragnie i tym razem nie były to pieniądze. Enzo nie mógł przestać o niej myśleć. To było absurdalne, człowiek, który w każdej chwili mógł zadzwonić po prywatnego szefa kuchni i dostać najlepsze dania świata, myślał o kobiecie, która ręcznie wyrabiała ciasto w skromnej piekarni na uboczu miasta. W drodze powrotnej do swojej willi w Monako wpatrywał się w telefon, rozważając, czy nie powinien po prostu zapomnieć o całej sprawie. W końcu miał przed sobą setki innych ważnych spraw, fuzje firm, inwestycje, nieruchomości do przejęcia. Ale żadne z nich nie było tak absorbujące jak myśl o niej. Następnego dnia, o wiele wcześniej, niż planował, znowu znalazł się przed cukiernią.
Było coś niemal surrealistycznego w tym, że on, człowiek, który nigdy nie musiał się o nic starać, czekał, aż ktoś w ogóle zauważy jego obecność. Kiedy wszedł do środka, Bella, bo tak miał na imię jego obiekt zainteresowania, spojrzała na niego jak na każdego innego klienta. Żadnego błysku w oczach, żadnego podziwu. Panie Santori? Zapytała, wycierając dłonie o fartuch. Tort będzie gotowy na sobotę, zgodnie z zamówieniem. Enzo spodziewał się czegoś więcej. Może grama wdzięczności za to, że postanowił zamówić tort u niej, a nie w jednej z luksusowych cukierni w Monte Carlo. Może subtelnego zainteresowania, które widział w oczach kobiet, kiedy rozpoznawały jego nazwisko. Ale ona, ona była jak skała. Tak, ale może chciałbym spróbować innych twoich wypieków. Powiedział, unosząc brew, jakby testował jej reakcję. Oczywiście, odpowiedziała naturalnie, nie dając mu żadnej satysfakcji. Podała mu kawałek ciasta cytrynowego i wróciła do swojej pracy. To było dla niego coś nowego. Kobiety zawsze wokół niego krążyły, celebrytki, modelki, spadkobierczynie wielkich fortun, wszystkie gotowe rzucić mu się w ramiona, zanim jeszcze zdążył wypowiedzieć swoje imię. Bella jednak nie tylko go ignorowała, ale wręcz zdawała się go traktować jak każdego innego przechodnia. To było wręcz irytujące. Następnego dnia przyszedł znowu. I kolejnego. I kolejnego. Za każdym razem zama coś innego, szukał pretekstu do rozmowy. Pytał o składniki, o techniki wypieku, o inspirację. Czuł się niemal jak student, który chce się czegoś nauczyć, choć w rzeczywistości pragnął tylko jednego, by w końcu spojrzała na niego inaczej. Bella jednak nie ułatwiała mu zadania. Była uprzejma, ale nie przesadnie miła. Profesjonalna, ale bez zbędnych emocji. Za każdym razem, kiedy ich rozmowa zaczynała się robić choć odrobinę osobista, ona umiejętnie ją ucinała. Po tygodniu tej zabawy Enzo postanowił zmienić strategię. Wiem, że pracujesz tu od rana do wieczora, powiedział pewnego dnia, opierając się o ladę. Ale co robisz, kiedy nie pieczesz? Śpię, odpowiedziała bez mrugnięcia okiem. Tylko śpisz. Żadnych kolacji, żadnych randek. Nie mam na to czasu. Enzo uśmiechnął się półgębkiem. Może powinnaś znaleźć czas. Na przykład dzisiaj wieczorem. Bella spojrzała na niego, jakby właśnie usłyszała najdziwniejszą propozycję w swoim życiu. Panie Santori, to miłe, ale nie.
Nie. Jedno, proste słowo, które nigdy nie padło w jego kierunku. Enzo poczuł się, jakby ktoś właśnie rzucił mu wyzwanie. Nigdy wcześniej nie musiał walczyć o nic, wszystko dostawał na srebrnej tacy. A teraz? Odrzucenie smakowało gorzko, ale jednocześnie budziło w nim nową fascynację. Nie wiedział jeszcze, że Bella miała ku temu powód. Nie był pierwszym bogatym mężczyzną, który próbował ją zdobyć. Ale był pierwszym, który nie wiedział, że w jej życiu istniał sekret, który mógł zniszczyć wszystko. Enzo nie był typem mężczyzny, który łatwo się poddaje. Bella mogła być uparta, mogła odrzucać jego zaproszenia i traktować go jak zwykłego klienta, ale on widział coś więcej. Dostrzegał, jak jej oczy błyszczą, kiedy mówiła o swoich wypiekach, jak jej policzki delikatnie różowiały, gdy coś ją rozbawiło, choć zawsze próbowała ukryć uśmiech. Może nie chciała się do tego przyznać, ale była nim zaintrygowana. Postanowił więc zmienić taktykę. Zamiast nachalnie zapraszać ją na kolację, zaczął pomagać jej w cukierni. Zjawił się pewnego ranka i oznajmił, że chce nauczyć się piec. Bella spojrzała na niego, jakby powiedział, że zamierza polecieć na księżyc, ale nie protestowała. Podała mu fartuch i pozwoliła mu stanąć obok siebie przy stolnicy. Pierwszego dnia zniszczył połowę składników, próbując zrobić ciasto na kresanti. Drugiego rozsypał cukier puder na całą kuchnię. Trzeciego prawie przypalił piekarnię, kiedy nieprawidłowo ustawił piec. Ale nie odpuszczał. W końcu Bella zaczęła się uśmiechać częściej, pozwalała sobie na krótkie rozmowy, a czasem nawet nieświadomie opierała się na jego ramieniu, pokazując mu technikę wyrabiania ciasta. Enzo powoli zyskiwał jej zaufanie. Aż do dnia, w którym wszystko się zawaliło. Był późny wieczór, a Bella wciąż była w cukierni, przygotowując zamówienia na następny dzień. Enzo, jak miał już w zwyczaju, siedział na ladzie i patrzył, jak pracuje. W pewnym momencie usłyszeli dźwięk otwieranych drzwi. Do środka wszedł mężczyzna wysoki, dobrze zbudowany, z posępnym wyrazem twarzy. Bella zamarła. To ty! Mruknął nieznajomy, patrząc na nią intensywnie. Enzo od razu wyczuł napięcie. Czego chcesz? Zapytała Bella, ścierając ręce w fartuch. Powinnaś wiedzieć, odpowiedział tamten. Enzo zeskoczył z lejgi i stanął obok niej. Kim jesteś? Rzucił stanowczo, ale mężczyzna nawet na niego nie spojrzał. To nie twoja sprawa, bogaczu, odburknął tamten.
Ale skoro już tu jesteś, może powinieneś wiedzieć, że twoja ukochana ma całkiem ciekawą przeszłość. Bella pobladła. Wyjdź, powiedziała cicho, ale stanowczo. Mężczyzna uśmiechnął się kpiąco, ale nie naciskał. Nie zapominaj, Bella. Sekrety zawsze wychodzą na jaw, rzucił na odchodne i wyszedł, zostawiając po sobie ciszę cięższą niż ołów. Enzo spojrzał na Bellę. Jej dłonie drżały, wzrok miała wbity w podłogę. Bella, kim on był? Nikt, odpowiedziała szybko. Nie wyglądasz, jakby to był nikt. Kropka. Nie odpowiedziała. Wzięła głęboki oddech, starając się odzyskać panowanie nad sobą, ale Enzo widział, że coś było nie tak. Czy to dlatego nie chcesz mnie do siebie dopuścić? Zapytał cicho. Bella spojrzała na niego. Po raz pierwszy nie było w jej oczach stanowczości ani irytacji. Było coś innego. Strach. Enzo, my nie jesteśmy z tego samego świata, wyszeptała. Co to ma do rzeczy? Odsunęła się o krok. Ma wszystko do rzeczy. Tego wieczoru Enzo opuścił cukiernię z uczuciem, którego nie znał. Był zdezorientowany, sfrustrowany i zazdrosny. Nie o innego mężczyznę, ale o coś znacznie gorszego, o przeszłość, do której nie miał dostępu. Nie wiedział jeszcze, że to dopiero początek burzy, która miała zmienić ich życie. Enzo nie mógł przestać myśleć o tamtym wieczorze. O strachu w oczach Belli, o mężczyźnie, który znał jej przeszłość, o sekrecie, który oddzielał ich niczym mur nie do przebicia. Nigdy wcześniej nie czuł się tak bezsilny. Zawsze miał wszystko: pieniądze, władzę, wpływy. Gdy czegoś chciał, po prostu to dostawał. Ale Bella... Bella była inna. Nie dało się jej kupić. Przez kilka dni nie pojawił się w cukierni. Chciał dać jej czas. Ale każda godzina bez niej ciążyła mu jak kamień. W końcu, nie mogąc dłużej czekać, wrócił. Zastał ją w ciszy, pochyloną nad stolnicą. Ugniatała ciasto, ale widać było, że myślami jest gdzieś daleko. Bella, powiedział cicho. Podniosła głowę, a kiedy zobaczyła go w drzwiach, przez jej twarz przebiegł cień. Nie powinnam cię w to mieszać, szepnęła. Już w tym jestem, odparł stanowczo. Bella westchnęła. Przez chwilę wyglądało, jakby się wahała, ale w końcu podjęła decyzję. Oparła się o ladę i spojrzała mu prosto w oczy. Pamiętasz, jak powiedziałam, że nie mamy wspólnej przyszłości? Enzo skinął głową. Bo ja nie jestem tą osobą, za którą mnie uważasz, powiedziała cicho. Nie zawsze byłam Bellą, cukierniczką.
Przez kilka sekund w cukierni panowała cisza. Więc kim byłaś? Bella wzięła głęboki oddech. Kiedyś byłam z kimś, kto nie był dobrym człowiekiem, zaczęła. Byłam młoda, naiwna. Myślałam, że miłość może wszystko zmienić. Ale on, on był kimś, kto działał na granicy prawa. Może i poza nią kropka. Enzo poczuł, jak jego serce przyspiesza. Robił złe rzeczy, kontynuowała Bella. A ja byłam zbyt ślepa, żeby to zobaczyć. Ten mężczyzna z cukierni. To ktoś z jego świata. Ktoś, kto nie zapomniał. Enzo przez chwilę analizował jej słowa. A więc teraz chcesz ode mnie uciec? Zapytał. Bella spojrzała na niego z bólem. Nie chcę, ale muszę. Jeśli zostanę, jeśli będziemy razem, mogą cię skrzywdzić. Enzo pokręcił głową. Bella, czy ty naprawdę myślisz, że się boję? Powinieneś. Złapał ją za dłonie, zmuszając, by spojrzała mu w oczy. Nie obchodzi mnie, co było w twojej przeszłości. Obchodzi mnie to, kim jesteś teraz. Bella potrząsnęła głową, ale w jej oczach pojawiły się łzy. Nie chcę, żebyś przez mnie cierpiał. Więc przestań mnie odpychać, powiedział cicho. Zanim zdążyła odpowiedzieć, drzwi cukierni nagle otworzyły się z hukiem. Ten sam mężczyzna, który pojawił się kilka dni wcześniej, stanął w progu z lodowatym uśmiechem. Widzę, że wciąż się nie nauczyłaś, rzucił do Belli. Myślałaś, że możesz po prostu uciec. Enzo zrobił krok do przodu, ale mężczyzna tylko się zaśmiał. Bogacz chce się bawić w bohatera. Prychnął. Enzo nie wahał się ani sekundy. Nie bawię się. Jestem nim. To, co wydarzyło się potem, było jak scena z filmu. Bella myślała, że tamten człowiek chce tylko postraszyć, ale Enzo przewidział coś innego. Jego ludzie już wcześniej namierzyli tego mężczyznę. Kiedy ten zrobił krok w ich stronę, drzwi cukierni otworzyły się ponownie, tym razem to ochroniarze Enzo stanęli w wejściu. Mężczyzna zrozumiał, że tym razem to on jest w niebezpieczeństwie. Masz dwadzieścia cztery godziny, żeby zniknąć, powiedział Enzo lodowatym tonem. Tamten zmrużył oczy, ale wiedział, że przegrał. Kiedy wyszedł, Bella upadła na kolana, oddychając ciężko. Teraz widzisz. Szepnęła. Moja przeszłość mogła cię zniszczyć. Enzo uklęknął obok niej i delikatnie ujął jej twarz w dłonie. Twoja przeszłość nie definiuje tego, kim jesteś teraz, powiedział miękko. A ja nie pozwolę nikomu cię skrzywdzić.
Bella spojrzała na niego z wdzięcznością i czymś jeszcze nadzieją. Po raz pierwszy od lat uwierzyła, że może kochać bez strachu. Dwa miesiące później cukiernia była pełna światła i śmiechu. Bella krzątała się za ladą, a Enzo, ubrany w fartuch, próbował z marnym skutkiem zrobić kresanti. Nie poprawiłeś się ani trochę, zaśmiała się Bella. Ale przynajmniej mam najpiękniejszą nauczycielkę, uśmiechnął się Enzo. Tym razem Bella nie uciekła. Tym razem pozwoliła sobie na szczęście. I po raz pierwszy w życiu Enzo zrozumiał, że prawdziwa miłość to nie coś, co można kupić. To coś, co trzeba wywalczyć. A on był gotów walczyć o nią do końca.